Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam wszystkich Państwa wyjątkowo serdecznie w programie Taniec z Gwiazdami Kulisy, co chyba e, widać tak naprawdę za nami, bo z reguły na tym parkiecie goszczą tylko tancerze i gwiazdy, też już tancerze, a teraz cały tłum fantastycznej widowni i fanów, a ja rozpoczynam ten program od rozmowy ze smutnymi bohaterami tego programu, troszkę smutnymi czy nie. Tamara i Łukasz są z nami, odpadli dzisiaj w dwunastym odcinku. Jakie macie nastroje?
Cieszymy się, że dotrwaliśmy do dwunastego odcinka. Przede wszystkim to jest pierwsza emocja, bo odpadaliśmy już od trzech czy czterech programów, oprócz ostatniego. Ty, tydzień temu nie staliśmy na, na tak zwanej odpadce, więc tak naprawdę i tak, że tak powiem, normę mamy wyrobioną. I
Normę stresu czy normę stania na tym zagrożonym miejscu?
nie, po prostu normę tańca. Zatańczyłam wszystko, co chciałam zatańczyć, właściwie wszystkie tańce. Myślę, że nie należy, nie należy...
Odpadliśmy z godnością.
Tak, odpadliśmy fajnym tangiem.
Przepięknym, nagrodzonym czterema dziesiątkami.
Więc myślę, że, że spadliśmy z wysokiego konia i, i bez wstydu po prostu. No.
Co więcej, jesteście jedną z trzech na czternaście par, które zatańczą we wszystkich programach. Ale w ostatnim programie nie byliście nominowani jakby przez widzów i przez jurorów do odpadnięcia, więc mogliście się spodziewać, że wejdziecie gładko w finał. Czy nie? Czy nie myśleliście w ogóle o finale?
To nigdy nie wiadomo, jakie będą losy.
To się już teraz tak zmienia, tak się, tak samo mówię, no od trzech tygodni.
Z odcinka na odcinek jest inaczej za każdym razem.
Tak, więc ja się przygotowywałam na to, że, że możemy odpaść. Oczywiście zawsze jest nadzieja, że się przetrwa. Wszyscy chcemy wygrać, prawda? Po to bierzemy udział w tym programie, żeby wygrać, a nie żeby przegrać. Ale yy, tak, wtedy mniej boli, więc założyliśmy, że jest to możliwe i, no i jesteśmy w tym
Lepiej zakładać, że się odpadnie, wtedy mniej boli.
I, i, i bardziej e, na spokojnie, ale to trochę...
miejscu, w którym jesteśmy.
Ja mam takie wrażenie, że jak się jest tak blisko finału, to taki niedosyt może pozostać, no bo jesteście na pudle, no nikt wam tego nie odbierze. Ta edycja była absolutnie świetna, jeśli chodzi o taniec, ale rzutem na taśmę nie udało się wam wejść do finału. Nie ma takiego dyskomfortu? Czy...
Ja już teraz o tym nie myślę. Myślałam przed ogłoszeniem wyników, że no, będzie szkoda, że nie weszłam do finału. Teraz już się to stało. No cóż, trzeba to zostawić za sobą.
Dobra, to nie męczy o te rzeczy, które są smutne. Powiedz mi proszę, Tamaro, co tak naprawdę dał ci ten program? Co się zmieniło? Bo sama wspomniałaś dzisiaj, że bardzo się otworzyłaś, że weszłaś w charakter, poznałaś jakby wszystkie warianty związane z pracą tutaj.
To znaczy, poznałam siebie, poznałam granice swojego zmęczenia, swojego, ile jakby moje ciało jest w stanie wytrzymać. Nauczyłam się bardzo wiele. Łukasz jest świetnym nauczycielem. On nie lubi, żeby mu kadzić, ale trochę mu przykadzę.
Nie cierpię.
O, mówię to szczerze, naprawdę cieszę się, że tańczyliśmy razem.
Jezu, gratuluję wam.
I mam nadzieję, że przyda mi się to jeszcze na, w mojej drodze aktorskiej, no bo...
Z całą pewnością się przyda i to wielokrotnie, nie tylko w, w drodze aktorskiej, ale w każdej innej.
A poza tym wydaje mi się, że widzowie mieli szansę też zobaczyć mnie troszeczkę z innej strony, nie tylko właśnie chłodnej Karoliny z Niani, czy za fasadą ról, które gram, tylko po prostu mnie, jak, taka jaka jestem.
I to najcieplejsza... Bardzo wam dziękuję i jeszcze raz serdecznie gratuluję. Do zobaczenia w odcinku finałowym, bo tych państwa nie zabraknie tam na pewno, tak jak z całą pewnością nie zabraknie tych dwojga państwa, którzy zdobyli chyba największą jak do tej pory liczbę czterdziestu punktów. Magda i Czarek oczywiście, chociaż tych państwa nikomu z was przedstawiać nie trzeba. Dzisiaj znowu cztery dziesiątki. Liczyliście, ile już ich jest?
Nie, nie. Każda, każda dziesiątka jest dla nas naprawdę spełnieniem marzeń i, i szczytem szczęścia tutaj na tym parkiecie.
Tak.
Także za każdą ogromnie dziękujemy, jesteśmy wdzięczni. I za, za każdy wysłany na nas S M S. Bardzo dziękujemy widzom, dziękujemy Państwu serdecznie.
Dobrze, Magda jest zawsze tajemnicza, moim zdaniem. Jaka to jest kobieta, powiedz?
Zawsze.
Bo ona mówi konkretne, piękne rzeczy, zawsze dziękuję widzom i to jest naturalne. Ja cię nie poznałem
Madzia jest bardzo wesoła, bardzo sympatyczna, otwarta, życzliwa, uczynna. No niesamowicie. Nie, przez cztery, przez cztery miesiące spędzone razem, tyle godzin na sali, Oj, tak.
i pięknie tańczysz, to bez wątpienia zobaczyłem.
Poznaje się człowieka od początku do końca. Pokłóciliśmy się parę razy, pokłóci... było cudownie, no. Każda...
Nie inaczej pewnie będzie w finale, kochani, tego wam życzę i nam wszystkim widzom, którzy będą uważnie obserwować także ostatni finałowy wielki odcinek Tańca z Gwiazdami.
Mamy nadzieję.
A teraz proponuję, żebyśmy zobaczyli, co wydarzyło się tu za kulisami w minionym tygodniu.
W zeszłą niedzielę czwórka ćwierćfinalistów walczyła o miejsce w półfinale. Bój był to trudny i emocjonujący, także dlatego, że wszyscy tańczyli do polskich piosenek. A to w Tańcu z Gwiazdami niemały wyczyn.
Każdy z nas, kiedy słucha polskiej piosenki, ona mu się tam z czymś kojarzy, jakoś na swój sposób to interpretuje, rozumie. My musimy e, zrobić z tego kawałek inscenizacji.
Zabawa zabawą, a w tle wielkiego telewizyjnego show tańczące gwiazdy emocjonowały się walką o miejsce w półfinale.
Wszystko może się wydarzyć. Dziś zmienia się jeden parametr. Podajemy procentowy wynik głosowania. Kiedy w programie Zaczynamy podawać te wyniki, zwykle wszystko się zmienia.
Dwa tańce, przebiórki w trakcie programu i nerwowe napięcie. Wszystko to sprawiło, że każdy ćwierćfinalista naprawdę przeżywał ten odcinek. Choć każdy na swój sposób. Nie chodzi przecież tylko o wygranie kryształowej kuli i czerwonej korwety, ale przede wszystkim o honor, godność i zachowanie twarzy pokerzysty, nawet w najbardziej kryzysowej sytuacji. Co dokładnie oznacza kryzysowa sytuacja, miał na swojej skórze odczuć Robert Janowski.
Ćwierćfinał to jest taki moment, yy, gdzie można zdobyć czwarte miejsce, czyli to najgorsze, tak? Więc nie chciałbym być czwarty.
Niestety już sobotnie próby pokazały, że wejść do półfinału będzie bardzo, bardzo trudno.
Nie idzie, tak? Nie, nie szło nam to dzisiaj kompletnie z tym quickstepem. Powiem dwa dni, no. Nie da się takiego trudnego tańca zrobić w dwa dni, tak jakby chciało jury, albo nawet tak jak ja bym chciał, no bo umiem udział dużo lepiej.
Ramiona w dół, barki w dół i teraz intensywnie. I hop, hop, dół.
Wszyscy mają dwa dni, tylko może są zdolniejsi czy coś. Że no, większe predyspozycje mają może do tańca niż, niż ja.
Przed niedzielnym występem Robert starał się dodać sobie otuchy.
Chcę sobie zatańczyć wreszcie, nie spinać się. Co powiedzą, to powiedzą. Chcę mieć z tego radość. Bo już dużo nie zostało, być może to jest mój ostatni odcinek dzisiaj, więc sobie po prostu wejdę, będę starał się mieć dużo czasu na ten taniec. Nie lubię tego momentu, wiesz? Tu przed wyjściem, jak się stoi w blokach przed startem, się czuję jak pies gończy.
Nierówno bardzo, ponieważ były piękne fragmenty i fragmenty, gdzie ty robisz co innego, Ania robi co innego, dużo pomyłek, utrata ramy.
Quickstep przyciężki i rzeczywiście brak synchronu w parze.
No i co się stało? No pomyliliśmy troszkę. Weszliśmy na ten podest, gdzie są sędziowie siedzą, tam mamy figurkę. I wlazłem obcasem na to, już poszło, wiesz. No ale to taki, no, trudno.
Rozczarowany jesteś trochę?
Tak, bo mogłem lepiej zatańczyć. Bo umiem to lepiej zatańczyć. No ale nie zawsze się udaje.
Czacza, lajtowa taka cała u obojga partnerów na ugiętych kolanach. Yy, zabrakło mi poweru w tej czaczy.
Nie, ja muszę powiedzieć, że nie zatańczyłem ani kroczku na miękkich kolanach. Miałem wyprostowane nogi. Za, cały taniec, więc...
Czepiają się.
Ojej. Ale już wiesz co, szczęśliwy jestem, że... Przez głowę.
Za chwileczkę, a na razie...
No to się opadamy, no? Z punktu tak wynika, bo musielibyśmy dostać więcej es em esów od Pudziana, <laughs> co jest niemożliwe przecież. No. Poczułem teraz tak, że mi kamień z serca spadł, wiesz, taki lżejszy. I tak myślę, że jest sprawiedliwie, bo, bo naprawdę nie jestem najlepszym <laughs> tancerzem. W sumie ulga. Mimo że chciałbym być w trójce, bo jak już się tak daleko jest, no to... No ale wiesz, trzeba z godnością powiedzieć dziękuję Państwu. A jeszcze chwilkę.
Dziękuję bardzo, moi drodzy, zeszliśmy z anteny, teraz będziemy nagrywać kulisy programu Taniec z Gwiazdami. Zapraszam naszą
Wspaniały jesteś, super jesteś takim facetem.
Roberta będzie mi najbardziej brakowało z tego wszystkiego.
Ktoś. Fajna dziewczyna jest za nim, chciałem wam powiedzieć.
A Robert to bardzo fajny, normalny facet.
Ośmy se posłodzili, ale nie chcieliśmy tego robić.
Posłodzili tak, o, cukier się sypie tak o.
Tamara i Łukasz już trzy razy mimo niezłych występów niemal pożegnali się z programem. Uzasadniona więc była ich obawa o es em esowe wsparcie od widzów.
Jak będzie wskaźnik procentowy, będzie tam czterdzieści, pięćdziesiąt i dwa. To będziemy my.
To my. Naprawdę, no musiałby się cud dzisiaj wydarzyć.
Myśl o pożegnaniu z programem nie dawała Tamarze spokoju przez cały czas trwania próby generalnej. Tym bardziej, że nawet tu typowano ją na przegraną. Choć dobór par stających podczas próby w strefie zagrożenia jest zupełnie przypadkowy. Był to jeden z nielicznych występów Tamary w programie, gdzie oprócz tremy pojawił się też dobry humor i radość z mającego nastąpić za chwilę tańca. To była prawdziwie wybuchowa mieszanka nastrojów.
Halo, halo, mówię do mikrofonu, halo. Dostałam grafik na, na następny tydzień. Może to jakiś dobry znak. Bo jestem zdenerwowana znowu.
Tak? Pokaż, jakie masz stresa.
Dobrze.
Wyluzuj.
Wyluzuję i tak opadam.
No właśnie. Żegnaj, kotku. Żegnaj, świnko.
Za pięć razy. Żegnaj, świnko.
Tamara, nie poznaję cię, otworzyłaś się po raz drugi w Tańcu z Gwiazdami. Gratuluję, kobieto.
Super, naprawdę, jestem w szoku, bo troszeczkę jednak tam się pomyliłam w jednym miejscu. Dziewiątka, no to jest, wiesz, no dziesiątka to by było już tak, wiesz, no, że idealnie, a jednak, wiesz, no jeszcze pracy przede mną jest trochę. Gdybym miała dalej tańczyć, no. Chciałabym. Muszę lecieć.
Połączenie znakomitej jakości z wrażeniem artystycznym. Wstaję osobiście i składam ci ukłon.
Nie zestresowałam się. Pierwszy raz. To chyba mój najlepszy taniec. W sensie technicznym, że jestem naprawdę zadowolona, że zrobiłam wszystko, co było trzeba. Nawet jeżeli odpadniemy, to odpa- odpadniemy z honorem.
Ja już się pożegnałem z Tamarą.
W półfinale znajdą się tylko trzy wybrane przez was pary. Jak wygląda państwa głosowanie w procentach?
Jak będzie wskaźnik procentowy, będzie tam czterdzieści, pięćdziesiąt i dwa. To będziemy my.
Pierwsze miejsce od was. Jak na razie Tamara z Łukaszem.
Poczekajmy jeszcze, dobrze? Nie cieszmy się zawczasu. Bo to mówię, w zeszłym tygodniu było tak, że na bank przed przerwą y, reklamową leciałam. Potem się S M S zmieniły, więc teraz też się może zmienić, słuchajcie. No ale są emocje, słuchajcie, to jest po prostu, ja nie przypuszczałam, że ja się będę tak emocjonować w tym programie.
Srebrny medal dzisiejszego odcinka, jednocześnie ostatnie niezagrożone miejsce zdobywają dzisiaj Tamara i Łukasz.
Kurczę, cieszę się tak strasznie. Dzięki programowi Taniec z Gwiazdami przełamałam swój zimny wizerunek, tak mi się wydaje. Że się udało, no bo jestem tu, gdzie jestem, jestem w półfinale. Rany boskie.
W walce o półfinał Magda była chyba najmniej zestresowana.
Nie chcemy wygrać kryształowej kuli, ani, ani diamentowych y, y, Lamborghini, ani nic innego. Po prostu chcemy dobrze zatańczyć.
Ej, słuchajcie, możemy to spróbować. Chodzi o to, żeby wyglądało to autentycznie.
Sielanka skończyła się, gdy para zaczęła na serio ćwiczyć nad ostatecznym efektem pod okiem choreografa.
To odejście, to obejście jej musi być dużo bardziej wyraziste i kocie, tak? I jak ją przyciągasz, no to, no to wcześniej podejdź, no co?
Ja nie mam czasu tam wziąłeś. Wszystko robimy tutaj, nie na sali, bo na sali nie mamy rekwizytów, nie mamy grupy, nie mamy choreografa, który wszystko nas zmienia.
W walce o półfinał para sięgnęła po bardzo trudną figurę turniejową.
Człowiek traci równowagę, ja zwłaszcza tracę równowagę. W momencie, kiedy ma nastąpić gwałtowny zwrot głowy, w moim przypadku partnerki, ja go wykonuję bardzo powoli. Zmuszona jestem po raz pierwszy do, do takich ostrych, codziennych e, zmagań z wysiłkiem fizycznym. Nie będę ukrywała tego, że latam na skrzydłach i tak dalej, mam energii po prostu po kokardki. Nie, jestem, jesteśmy zmęczeni.
W niedzielę dzięki adrenalinie Magda i Czarek już odmienieni wykazali się gotowością do walki.
Magda chciałaby po prostu nie zatańczyć dużo gorzej niż zatańczyła w poprzednich programach. No a już ma takie piętno tego, że no w drugim programie dostała czterdziestkę chyba za tango.
Denerwuję się i, i w jakiś sposób y, próbuję postawić na nogi i skoncentrować maksymalnie przed y, w każdą niedzielę.
Dziewczyny, które zostały nam w programie, pokazałyście i Tamara, i ty drugie swoje oblicze. Rockowe, szalone wariatki, świetny jive. Dziewięć.
Jesteśmy na pierwszym miejscu z Tamarą. Za jive'a. No, teraz tango, dostanie cztery dziesiątki. Ja postaram się złapać ze dwie dziewiątki, dwie dziesiątki i będzie dobrze, no.
Nadmiar piękna oddech zapiera, cudowny bezczas jak zakochanie.
Pierwsza pochwała dla pary za taki wolny fragment, dla niedoświadczonego tancerza zatańczyć pod taką kontrolą, w tak wolnym rytmie. Proszę o wielkie brawa ja osobiście.
Czarna Madonna, czarny anioł, za każdym razem ten sam dreszcz.
Czarna mamba się stwistowała na widok twojego tańca. Jestem tak skręcona. Brawo, Magdo.
Piotrek Galiński. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Jednak tym razem Magda nie zajęła pierwszego miejsca sama.
Dziesięć.
Razem z nią triumfowała Tamara. Ostatecznie stanęło jednak na tym, że zwycięska para może być tylko jedna.
Magda i Cezary.
Nie, kompletnie. No byliśmy pewni, że, że dzisiaj na pewno staniemy i, i być może polecimy. Także się ogromnie cieszę naprawdę i dziękuję wszystkim e, widzom za, za poparcie. Wielkie dzięki naprawdę.
Dla Pudziana walka o zwycięstwo to chleb powszedni. W zeszłym tygodniu musiał wysilać się na wielu frontach jednocześnie.
Wczoraj tylko pięć godzin mnie przeciągnęli w Anglii na zawodach, więc musiałem parę ton przerzucić. I dzisiaj o piątej rano pobudka, żeby tu przyjechać. O trzynastej wylądowałem i od razu na, na próbę i jakoś sobie radzę. Dobra, chłopaki, dajcie jeszcze z raz.
Walka o półfinał wyzwoliła w strongmanie sportowe instynkty.
Wiem, że akurat mistrzem parkietu nie zostanę, ale to minimum muszę zrobić, żeby kibiców swoich nie zawieść.
Dzisiaj trochę nogi odmawiają posłuszeństwa, więc czasami...
To już nie to, że ja nie chcę, tylko po prostu już fi fizyczność odmawia. Próbuję to jakoś, bo mi się nie myli mi to.
Mariusz miał zawody w Londynie. Troszkę tam trenowali, ale ogólnie myślę, że to stres po pierwsze dlatego, że jest ćwierćfinał i chcą wypaść dobrze, żeby ludzie nie mówili, że są w półfinale tylko dlatego, że on jest popularny, tylko że jest i popularny, i dobrze tańczy.
Jest naprawdę ciężko. No ale cóż, no próbujemy to wszystko jakoś naprawić, dlatego że nie wchodzę w rytm. Wiem, jak robić, ale po prostu nie wchodzę w tempo.
Parkiet czy green room, dla wyczynowca każde miejsce jest dobre, żeby jeszcze trochę poćwiczyć. Mariusz wiedział, że walczy o półfinał. Na parkiecie było widać rezultaty morderczych ćwiczeń.
W dzień zawodów, nawet na godzinę przed zawodami, trzy godziny jedziemy, jedziemy do końca.
Tak, trenowaliśmy jeszcze.
Zawody się skończyły.
To jest strasznie dzielny chłopak, bo nie dość, że dźwigał tam te swoje tony, ciężarówki przesuwał, to jeszcze był w stanie poświęcić tak dużo czasu na trening, więc fajnie.
Drugiego tańca tego wieczoru para na pewno nie mogła nazwać standardowym.
Tak weszłam, że nie mogłam, już się, już się potknęłam sama o siebie, musiałam sobie to wyjąć, nie mogłam sobie poradzić, bo to jest czterysta warstw. Potem chciałam na niego skakać, on nie wiedział, że ja w ogóle na niego skaczę, więc w ogóle mnie nie złapał. To była totalna paranoja.
Ja mówię, co dalej? Ja mówię.
Ja myślę, że generalnie o tym dostaliśmy tak, jak dostaliśmy, tylko dlatego, że on po prostu zachował zimną krew, chłopak.
Widziałam, że Mariusz trzymał absolutnie swoje kroki, rytm i wszystko, co było możliwe.
A ja mówię, patrz, że ty się plączesz mi, ja mówię, co dalej? Mówię, dobra, łapę za to i dalej jedziemy.
I chciałam powiedzieć, że przynajmniej wobec, że Mariusz yy, spisał się na medal po prostu.
Heroiczna postawa Mariusza nie uchroniła go jednak od pierwszej w historii obecności w strefie zagrożenia.
Nie mam jakiegoś ciśnienia, bo ja muszę wygrać, nie. Może w tym tygodniu odpadnę, może za tydzień odpadnę, nie wiem, więc po prostu to tylko zależy od publiczności.
Widzowie jak zwykle dopisali. Pudzian był w półfinale, a mama siłacza w siódmym niebie.
Bałam się bardzo, ale wszystkim widzom i przed telewizorami za es em esy serdecznie dziękujemy. Ale prosimy jeszcze, jeszcze, żeby syn się pobawił. Jeszcze chociaż nie tańczył całe życie, żeby się wreszcie wytańczył w teraz.
A już za chwilę wracamy do studia Oliwiera Janiaka i naszych finalistów. W jakich są nastrojach na tydzień przed wielkim finałem? Zostańcie z nami. Odpowiedź już po przerwie.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Po przerwie w programie Taniec z Gwiazdami Kulisy. Jak widzicie na parkiecie konkretne zamieszania, największe wywołują ci oto tutaj Państwo. Mariusz Pudzianowski i pani Magda Soszyńska. Michnio to jest jej drugie nazwisko.
Michno.
No, wiedziałem, że jak zwykle zjem jedną literkę.
Coś przekręcę.
Stajmy tutaj ładnie frontem do kamery.
Się pomiędzy was.
Kochani, ja mam proste i konkretne pytanie. Czy wy, gdy zaczynał się program, zwłaszcza ty, Mariusz, czy ty myślałeś, że dojdziesz do finału?
Yy, moje założenie było sześć programów, żeby przetrwać i tak wszystko było ułożone. Yy, moje plany treningowe, wyjazdy pod sześć, a tutaj wszystko to teraz takiego obrotu nabrało, że musiałem się wycofać z jakichś imprez, z jakichś startów, dlatego no i jeszcze ciężko pogodzić, bo teraz wyjazdy gdzieś ciągle.
I zaczęłam jeździć z Mariuszem po tych sześciu odcinkach, bo się okazało, że jest bardzo dużo pracy jego, także...
Ale Mariusz, ty nie... Ty nie narzekaj, nie narzekaj, bo jesteś w najlepszym programie rozrywkowym w tym kraju, jesteś w jego e, finale. Jak na sportowca przystało, e, wszedłeś do wielkiego finału. Coś specjalnego będziecie przyszykowywać, czy nie myśleliście do tej pory o
No na
Jeszcze,
finale?
pewno, na pewno.
jeszcze nie myśleliśmy, szczerze mówiąc, bo nie liczyliśmy na ten finał, także... Ale teraz zaczniemy, zaczniemy myśleć, podejrzewam, od jutra rana.
E, Mariusz, miałeś do tej pory swoje grono kibiców, którzy kibicowali ci ze względu na twoje osiągnięcia sportowe. A tu już widzimy, masz nowy fan klub.
A to już moje bratanice, tak, tak, moje dwie bratanice, które za każdym razem trzymają kciuki za mnie.
Kochani, no to zostawiam was teraz w rodzinnych klimatach. Niech wam gratulują. Ja trzymam za was kciuki w finale i będę bardzo uważnie obserwował, do czego też namawiam serdecznie wszystkich widzów programu Taniec z Gwiazdami i widzów T V N przede wszystkim. Dzisiaj, drodzy Państwo, mieliśmy okazję usłyszeć absolutnie wielką muzyczną gwiazdę. Nat James to gentleman z U K, czyli z Wielkiej Brytanii, ma dwadzieścia osiem lat, a dziś zaprezentował widzom T V N-u dwa wyjątkowe numery ze swojej pierwszej płyty. Ja mam jego drugą płytę, ale zanim o niej porozmawiamy, zanim o tej płycie porozmawiamy, wykorzystajmy okazję, że jest z nami. Welcome between us. It is a big pleasure that I can speak with you.
Hey, it's great to be here, man. Great to be here.
Uh, what do you think about Polish uh, band uh, you played tonight with?
The band were fantastic. It's just the big orchestra, big sound. Just, yeah, it was great.
Zapytałem Nata, jak mu się grało i śpiewało przy akompaniamencie fantastycznej, jak się okazało w odpowiedzi polskiej orkiestry. And what do you think about uh, Polish girls? Because uh, a lot of dancers was <laughs> dancing around you. I heard that you was a little shiny uh, at the beginning.
Yeah, yeah. Um, I was very excited. Uh, lots of beautiful women around me. I mean, what, what are you gonna do? You know, you sing, they dance, you have a good time, have a little look around, it's all good.
It's good and you didn't forget the words of your song.
I nearly did at one point. <laughs>
Spytałem Nata, drodzy Państwo, bo słyszałem, że na próbach miał mały problem. Zatrzymał się, czerwień pojawiła mu się na twarzy, a wszystko w związku z pięknymi polskimi tancerkami, które tańczyły wokół niego, i powiedział, że rzeczywiście dziewczyny delikatnie go zestresowały, ale potem zaśpiewał świetnie, także nie zapomniał słów swoich piosenek, które dzisiaj wykonywał. This program, Dancing with the Stars, is very popular not only in our country. Uh, it comes from United Kingdom. Have you ever seen it in the television?
Yeah, I mean, I, I'm working hard on traveling a lot. When I'm at home, I sit down and I watch it, but um, I'm not a huge fan. But if I sat at home, I would be. I mean, it's fabulous. It's just, it's just grandeur. It's glamorous. It's all the sexy ladies and they're spinning around and doing all the, yeah.
And do you like this Polish version you have seen today?
Oh, yeah. Yeah.
Spytałem Nata, drodzy Państwo, czy oglądał w Wielkiej Brytanii e, Taniec z Gwiazdami, bo stamtąd przecież ten program e, pochodzi. On powiedział, że mimo tego, że nie ogląda często telewizji, to e, zna ten klimat glamour i bardzo mu się dzisiaj podobało. Uh, I've got in my hands your uh, second album, uh, Kingdom Falls.
Yeah.
What we can expect about this music, music which is inside?
It's, uh, it's soul music, experimental. It's kind of drum and bass and dance and funky house and, and funk. It's, it's cool. I think you'll like it.
Uh, we will check it.
Yeah.
Uh, drodzy Państwo, spytałem Nata, co możemy znaleźć na jego nowej płycie Królestwa Upadają, to jego tytuł. Myślę, że gatunków muzycznych tłumaczyć nie trzeba. Zdradzę tylko Państwu, że płyta jest w Polsce na rynku od minionego piątku. A kolejny odcinek, ostatni finałowy Tańca z Gwiazdami, już w przyszłą niedzielę o godzinie dwudziestej. Absolutnie nie możecie Państwo tego przegapić. Teraz żegnam się oczywiście z Państwem i z Natem też. Do zobaczenia. Nat, thank you very much for the conversation.
Thank you.
Thank you that you was with us.
Cheers, man. All right.
Dobranoc. Dziękujemy bardzo.
Yeah, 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 yeah.